Siemanko, z tej strony Fifun.
Witajcie w drugiej części challenge'u. Zgadnij, co pijesz. Jeśli nie oglądaliście pierwszej części, link znajduje się w opisie.
I zostawiajcie łapki w górę.
I subskrypcje. I dzwoneczki też.
<laughs> Z tym nie losuję.
No, co to może być? Jaki numer?
siedemnaście.
siedemnaście. siedemnaście mamy tutaj. I co to może być?
Jabłkowe.
Mm, no.
Mm. Jabłkowe to... E, wiem co to!
No.
E, tylko że Tymbark.
Nie.
E, w puszce?
Mm, nie.
E, czekaj, jeszcze raz tego się napiję.
Mm, to jest jakieś owocowe?
Tak.
<coughs> Bardzo?
Tak.
No czyli to może być jakaś multiwitamina, tak?
Tak. Tylko że... Mm,
A jaki tam owoc czujesz?
y, ja, y, tak.
Jabłko, tak? To czyli to jest multiwitamina niegazowana.
Tak.
To jest yy, Vitella zielona.
O! A, ale...
No ale dobra, możemy ci w sumie zaliczyć to jako punkt.
O, ona bardzo pyszna jest ta.
No bo zgadłeś, że to jest coś z multiwitaminą. Dobra, teraz Kacper.
Ale, ale dobra ta multiwitamina.
Sześć.
Sześć.
Szóstka.
To jest dziewięć.
Co to jest? Niegazowane, gazowane.
Niegazowane.
No.
Smaku czymś? Coca-Colą czy nie?
Taki cytrynowy jakby.
Nie.
Nie. Coś w puszce, tylko że Tymbark czy coś?
No tu ci Filip trochę naprowadził. Tymbark?
Owocowy czy kwaśnowy?
Yy, jabłko arbuz.
A, super!
Dobra, jabłka wygrał.
<laughs> Dobra, możemy to zaliczyć jako punkt,
Dobra.
A co on mówił?
no.
Filip?
Y, y, ci, po, ci powiedziałam, że Tymbark.
Dobra, teraz Filipek.
Nie powiedziałem. Tylko weź tutaj niżej. Dobra jest. I, i, i jeden numer jest.
No, dajesz.
Tylko trzy, coś.
Trzydzieści trzy.
Trzydzieści trzy.
Mhm. trzydzieści trzy mamy tutaj.
Kubuś.
Kubuś?
Tak.
Mówisz, że to Kubuś?
No to spróbuj. To Kubuś. Spróbuję Kubuś.
No taki podobny do Kubusia, no ale to może być?
No Kubuś.
Mm, no nie, to, to znaczy no Kubuś, no to...
A to jakiś wodny napój, czy taki bardziej?
A jakie tam czujesz może smaki? Co to jest? Co to może być?
Kubusia smak tylko za jabłkowy.
O, no super!
Jabłkowy smak Kubusia. Yy.
I... No dobrze, to jest mus, jabłko, banan.
O, mus!
Co to jest?
Siedem.
Siedem.
Siódemeczka. No to weź sobie tam skrzydło siódemeczkę.
Dziękuję.
I co to może być?
Proszę.
Może to jakieś bez smaku.
<laughs> Cicho, ale nie krzycz tak, ej. To jest, nie wiem, no, no co to może być?
Może małe.
Niegazowane, gazowane.
Niegazowane.
No, a to jest gorzki, y, Boże, y, na przykład, o no.
Na pewno nie mleko. Słodko-słone.
No i to jest, nie wiem, jako że gęste.
Nie.
Jabłkowe. Goskie.
To jest woda. Co to może być?
Mm.
To wodne, gęste.
Wodne.
No. Posuń się malutko troszkę.
Takie, tak, takie jaka woda? Czy jak...
To jakaś cytryna?
No nie.
No byłaś blisko prawie.
Eee...
To co? Poddajesz się?
Poddaję się.
Spróbuj to jeszcze raz.
Nie podaje się.
Żywiec Zdrój Malina.
Dobra, poddaję się.
Kacper, dobra.
A, a, a ja mam Filip.
Teraz losuję Filip. Ciekawe, co on wybierze. Ciekawe, co to. No otwieraj szybciej.
No co?
Kurde.
O nie.
No jeszcze porwałeś.
<laughs>
Dwadzieścia sześć.
Cicho, bo tam może...
Dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć, dobra.
Dwadzieścia sześć mamy południe.
dwadzieścia sześć mamy tutaj. I to jest Filipek?
Gazwoda.
No.
Zielone picie.
Zielone, tak, no. A powiesz, co to jest? Co to może być?
Ehm,
No.
koło Liptona widzę.
A, no. Czyli to jest?
S... Spodin.
Sprite.
Spodajt.
Super! Sprite! Teraz losuję Kacper. Co wybrałeś?
Osiemnastka.
O kurczę.
Osiemnastka.
Osiemnastka. I co to jest?
Yy, mleczne.
No. Plusik.
Yy, kefir.
Super! Teraz Filip.
Siedem.
No. Numer?
Jedenaście.
Dwanaście.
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 To tutaj masz dwanaście.
Dziękuję.
I co to jest?
O teraz znowu gazowana.
No.
A jeśli mi się chce. <laughs>
<laughs> No dobra, ale no to powiedz. Co to może być? Gazowane, dobrze, no.
Kola.
Nie.
Yy, tego jak to. Yy, o, yy, jak to się nazywa?
No.
Odenzada?
Super! Dobra, poczekamy, aż on się wysika.
Ja też idę. O!
Wracamy po przerwie z siku i lecimy dalej. <laughs>
<laughs>
Czekaj, poprzestawiam trochę te kubki tutaj do nas bliżej.
Wracamy po przerwie wojsiku i lecimy dalej. <laughs>
O.
Bo wszystko ci wyleje.
Filip.
Wracamy po przerwie na siku i lecimy dalej.
Dobra. Teraz losuję Kacper.
Coś wylosował. Coś wylosował piętnaście.
Dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
Dwadzieścia osiem.
Lipton. Yy.
Zielony czy pomarańczowy?
No co?
Masz już?
dwadzieścia siedem, dobra, no.
Dwadzieścia osiem.
Dobra, no. I co to jest?
Yy, Lipton?
No.
Yy, o Jezu.
A dokładnie? Jakbyś to mógł...
Zielony czy jabłkowy?
Cytryna?
No?
Cytryna.
Dobrze. Co tam masz?
Jedynka.
Mhm.
Jeden.
Jedynka to?
Dobrze.
Oho. A co to może być?
Eee, eee, żółty kolor. O, mleko, właśnie, mleko.
Ale jaki smak?
No mleko, a na przykład smak? Możesz określić smak?
Smak yy, jabłkowy.
No. Nie.
Nie.
Nie, wolę.
No to jest smak. Żółty owoc.
Żółty owoc.
No, czyli jaki?
Ale jaki jest żółty owoc? Coś żółte.
No.
Mleko.
Ojeju. Filip. No.
Żółte?
No. To jest mleko o smaku?
Yy, bananowym.
Super.
<coughs> Ale się tego napiłem. Ej, mama!
To ile jest?
Nie wiem.
Dobra.
Już policzę.
Teraz ja.
Teraz losuję Kacper.
Dziesięć.
Dyszka. Dziesięć.
A dziesięć to?
A dziesięć co to jest?
O matko boska.
<laughs>
Yy... Pepsi?
Super.
Dobra, Pepsi.
Jezu, jaki, jakiś taki smak nie ma.
Dobra, pływam nad morze.
Teraz ty, Fifa.
Teraz ty, Filip.
Da.
Jedno, jedno.
To może jeszcze raz. Nie, nie, nie.
No.
Jeszcze raz.
No i otwieraj.
I co to jest? Jaki numer?
Siedemnaście.
Dwadzieścia dziewięć.
Ojej.
Dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
O. Dziękuję.
A dwadzieścia dziewięć to?
To truskawkowe.
dwadzieścia dziewięć. Nie.
Ale to truskawkowe.
Nie. To, co lubisz najbardziej. <clears throat> Z owoców.
Jabłkowe.
Nie. Jeszcze.
Y.
No. Często ci to kupuję, mogę ci powiedzieć.
O matko.
Na W.
No, no to jest...
O, już wiem.
Co?
No, to lubisz bardzo ten owoc.
A nie. A, co wczoraj go chciałeś?
No. Mamo, kupisz mi?
Co?
No. I ten owoc na W.
Banan?
Zielony.
Na W!
A, zielony, no tak.
No.
Winogronowy.
Super! Dobra, możemy to zaliczyć. Już niech będzie.
No bo mi powiedziałaś, mamo, kupisz mi winogrony. O. No i to podpowiedziałem.
Jedenaście.
Jedenaście.
A jedenaście to?
Mogę wziąć?
Tak.
Ej, ej, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest?
O kurde. Tymbark?
Dobrze.
Mango mięta?
Yy... Jaki to był numer?
jedenaście.
Mango mięta. Dobrze.
Dobra, teraz ja.
Zgadłeś.
Teraz ja.
No to lo losuj.
Teraz Filip. I co wybrałeś? Numer? Numer, numer, numer. Otwieraj szybciej.
Je trzynaście.
Super.
trzydzieści jeden.
Trzydzieści jeden, dalej.
A trzydzieści jeden to?
Jeden.
To jest?
Gazowane.
Dobrze, dobrze trafiłeś. No a teraz...
Yy, orężada.
No, gazowane, dobrze, ale...
Orężada.
Jaki to jest smak?
Owocowy.
Nie. Jaki czujesz tam smak? Co tam jest? To jest kwaśne, gorzkie, słodkie.
Yy, słodkie.
No i co to może być?
Tylko to trochę miętowe, ale
No, mięta, gazowane, no. A tam jeszcze taki jeden owoc jest?
nie, tylko jeden.
<laughs> No to jest gazowane, miętowe.
I...
Tylko jeszcze dać, tylko się napiję.
No.
Gazowane.
No tak.
No gazowane, czyli owocowy smak, nie miętowa.
Mięta.
Miętowy. No weź mnie nie bij, Kacper. <laughs>
No.
To jest jabłkowy.
Nie.
Nie Boże, mięt...
Nie, to jest tymbark, cytryna, mięta, gazowany.
Mięta.
Gazowany miętę powiedziałeś. Czyli uznajemy mu?
Ty jesteś prowadząca, nie ja.
Ej, ej, mama, ile mam punktów?
Dobra, możemy mu uznać. Nie wiem, potem się policzy na koniec. Teraz ty, Kacper.
Tylko policzę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, dobra, dobra.
Zostało, a zostało nam jeden, dwa, trzy.
dwadzieścia dwa.
Nie, jeden, dwa.
Filip, zostaw.
A dwadzieścia dwa to?
To jest to coś na S.
No.
Bananowy.
To jest szuntun, szajtun.
Stąd
Szwec. O, Szwec.
Sweat.
O kurde! Plus.
Boże, znowu jedynka. E, cztery.
No.
A cztery to?
Coś. Coś zwykłego.
No, dawaj.
<laughs>
No pij, pij.
No, pijesz to. Co to jest?
Nie machaj.
To może być...
No.
Nie, nie gazowane, tylko kubuś?
Super.
Dobra.
Dwa.
Mhm.
O Jezu.
<laughs>
I to jest? Niegazowane, gazowane.
Gazowane.
No.
E... Pepsi? Nie, nie Pepsi.
Nie, Pepsi już było.
No pomyśl, czy to Lipton, czy to cola, czy Tymbark.
No.
Mountain Dew?
Dobrze.
Ale co on powiedział?
Mountain Dew.
Dobra. Teraz, teraz już dwa dostały dla mnie.
Teraz ty losujesz.
Teraz losuję Filip.
No, co to może być?
Yy, dwa litery są. Tylko nie mówcie.
No, już na pewno.
Sie- siedemnaście, dwa,
Nie.
Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
No, Filip.
Co to jest?
Dwadzieścia. Ej, to jest dwadzieścia?
Siedem, pi.
No.
Uwaga.
Co to?
Gazowane.
No.
Kola.
Nie.
Nie, oranżada.
Super!
Teraz ja losuję. Jaki to może być numer?
<laughs>
trzydzieści. No i pijemy.
No, no i to już ostatni kubek.
Mleko truskawkowe z mlekowitem.
Super! No i kochani, to już ostatni kubek.
Ej!
Dobra, licz punkty, bo zapomniałaś o tym.
Yy, jeden.
Yy, Filip, Kacper. Najpierw liczymy Filipa. Jeden, dwa,
Jeden, dwa, trzy,
Cicho, Filip.
trzy.
cztery,
Cicho bądź. Trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
siedem,
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć ma Filip.
dziesięć!
A Kacper ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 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 dziewięć, dziesięć, jedenaście. O kurcze! Wygrywa Kacper jednym punktem.
Jeden.
Jeśli nie oglądaliście pierwszej części, link znajduje się w opisie.
I zostawiajcie łapki w górę.
I subskrypcje. I dzwoneczki też.
<laughs>
Jest.